Moi drodzy, my mamy teraz czas wsłuchiwania się w Słowo Boże i rozważania tego słowa. Zaczniemy dzisiaj od lekcji, która pochodzi ze Starego Testamentu, z Księgi proroka Izajasza z 43 rozdziału, pierwsze 11 wersetów.
Lecz teraz tak mówi Pan, który cię stworzył, Jakubie, i który cię ukształtował, Izraelu. Nie bój się, bo cię wykupiłem, nazwałem cię twoim imieniem, moim jesteś. Gdy będziesz przechodził przez wody, będę z tobą, a gdy przez rzeki, nie zaleją cię. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spłoniesz, a płomień nie spali cię. Bo ja, Pan, jestem twoim Bogiem, ja, Święty Izraelski, twoim wybawicielem. Daję Egipt na okup za ciebie, Etiopię i Sabę zamiast ciebie. Dlatego, że jesteś w moich oczach drogi, cenny i ja cię miłuję, więc daję ludzi za ciebie i narody za twoje życie. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Ze wschodu przywiodę twoje potomstwo i z zachodu zgromadzę cię. Do północy powiem, wydaj, a do południa nie zatrzymuj. Przyprowadź moich synów z daleka i moje córki z krańców ziemi. Wszystkich, którzy są nazwani moim imieniem i których ku swojej chwale stworzyłem, których ukształtowałem i uczyniłem. Wyprowadźcie lud ślepy, chociaż ma oczy, i głuchych, chociaż mają uszy. Niech wszystkie narody zbiorą się razem i niech się zgromadzą ludy. Kto wśród nich może to zwiastować i opowiedzieć nam o przyszłych wydarzeniach? Niech postawią swoich świadków, aby byli bez zarzutu i aby słyszano i mówiono, to prawda. Wy jesteście moimi świadkami, mówi Pan, i moimi sługami, których wybrałem, abyście poznali i wierzyli mi i zrozumieli, że to ja jestem, że przede mną Boga nie stworzono i po mnie się go nie stworzy. Ja, jedynie ja jestem Panem, a oprócz mnie nie ma wybawiciela. Amen.
Amen.
Wysłuchajmy teraz lekcji z pierwszego listu apostoła Jana z 4 rozdziału od 15 do 21 wersetu.
I tak pisze apostoł. W tym, kto wyzna, że Jezus jest Synem Boga, Bóg pozostaje, a On w Bogu.
My poznaliśmy miłość, którą Bóg ma do nas i jej zawierzyliśmy. Bóg jest miłością. Kto pozostaje w miłości, pozostaje w Bogu, a Bóg w nim. W ten sposób miłość osiąga w nas doskonałość, tak że mamy ufność na dzień sądu, bo w świecie jesteśmy podobni do Niego. W miłości nie ma lęku, ponieważ doskonała miłość usuwa lęk, gdyż lęk zakłada karę. Ten zaś, kto się lęka, nie jest doskonały w miłości. My miłujemy, bo On pierwszy nas umiłował. Jeżeli ktoś mówi, że miłuje Boga, a swojego brata nienawidzi, jest kłamcą. Ten przecież, kto nie miłuje swojego brata, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. I to bowiem przykazanie mamy od Niego, aby ten, kto miłuje Boga, miłował też swojego brata. Amen.
Amen. I przed wsłuchiwaniem się Ewangelię zaśpiewajmy hymn Z Tobą ciemność nie będzie ciemna. Wsłuchajmy się Ewangelii zapisanej w Ewangelii Jana w 10 rozdziału pierwszych 15 wersetów. Zapewniam, zapewniam was, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto zaś wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu stróż otwiera, a owce słuchają jego głosu. Woła swoje owce po imieniu i je wyprowadza. Kiedy wszystkie wyprowadzi, podąża przed nimi, a owce idą za nim, bo znają jego głos. Za obcym zaś nie pójdą, lecz uciekną od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść powiedział im Jezus, ale oni nie zrozumieli tego, co do nich mówił. Jezus więc ponownie oznajmił: Zapewniam, zapewniam was, ja jestem bramą dla owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, ale owce ich nie posłuchały.
Ja jestem bramą. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pokarm. Złodziej przychodzi tylko po to, aby ukraść, zabić i zniszczyć. Ja przyszedłem, aby miały życie i to w obfitości. Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz oddaje swoje życie za owce. Najemnik, który nie jest pasterzem i owce nie są jego własnością, gdy widzi zbliżającego się wilka, porzuca owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Jest bowiem najemnikiem i nie martwi się o owce. Ja jestem dobrym pasterzem i znam moje owce, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca i życie swoje daję za owce. Amen.
Amen.
Tak mówi nasz Zbawiciel, kto zachowa słowa moje, śmierci nie ujrzy na wieki.
Łaska Pana Jezusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen.
Amen.
Zajmijmy nasze miejsca. Moi drodzy, tak się jakoś dzieje, że z pokolenia na pokolenie coraz mniej z nas jest rolnikami. Coraz mniej z nas ma okazję posiadać i wypasać zwierzęta. Jezus jednak przemawia do ludzi, którzy głównie trudnili się uprawą roli i hodowlą zwierząt. I swoje nauczanie opierał na metaforach, które dotykały codzienności i do obrazów, które można było oglądać na co dzień. I dzisiejsza Ewangelia odnosi się do obrazu pasterza, jak słyszeliśmy, oraz do bramy, przez którą wchodziły owce. I na wschody zagrody, często bardzo duże owiec, miały tylko jedną bramę. Było to duże ogrodzenie, tak, i tylko jedno wejście. I te wejście było pilnowane przez strażnika, który znał pasterza. Jeżeli ktoś wchodził nie przez bramę, czyli musiał taranować te ogrodzenie, wiadomo, że był albo przestępcą, jakimś złodziejem, tak? Co ciekawe, owce znały głos i zawołanie swojego pasterza. Tak jak tłumaczyłam dzisiaj dzieciom, owce mają bardzo słaby wzrok. Nawet jak chodzą tutaj jakieś łące, polanie, tak, to one nie widzą, że trawa jest tam dalej.
Bo są bardzo krótkowzroczne, tak? Co ciekawe, właśnie dlatego poznają pasterza nie po wyglądzie, tak jak my siebie rozpoznajemy często po tym, jak wyglądamy, ale po głosie. Jest taki bardzo, zachęcam, żebyście sobie spróbowali na YouTubie znaleźć taki filmik, jak rozpoznaje owce głos swojego pasterza. Jest eksperyment zrobiony, kiedy przypadkowi ludzie przychodzą, turyści, i wołają po kolei owce na różne sposoby, używając różnych tam modulacji głosu. No i te owce tak patrzą na tych ludzi, wołają to wołają, tak? I podchodzi ich pasterz. I dosłownie w momencie zawołał i wszystkie lecą całym stadem do niego. Po głosie. Po głosie rozpoznają swojego pasterza. Warto wspomnieć, bardzo często to nie właściciel wypasał owce, ale właśnie osoba najemnik, jakaś najęta, ponieważ było to słabo opłacane zajęcie. Bardzo często, jak się zdarza, najmłodszy w rodzinie. <laughs> Tak. Niestety przypadało takie zajęcie, najmłodszy pójdzie. Więc w sytuacji takiego najemnika dochodziło właśnie często do takich właśnie też wspomnianych w Ewangelii sytuacji, gdzie w chwili zagrożenia najemnik uciekał, bo to nie jego owce, lepiej ratować swoją skórę. A potem poznawano pasterza czy właściciela, że walczył o te swoje owce, tak? Bo to były jego. I Jezus mówi o sobie, że nie jest jak najemnicy, ale jest pasterzem, w dodatku dobrym pasterzem, który zna swoje owce po imieniu. Czyli każdą z nich zna. Nie zna stado, tak, tylko każdą poszczególną tą owcę. I rzeczywiście często właściciel uczestniczy, czy jest przy porodach, czy że każde te zwierzątko jest po prostu znane właścicielowi. Co ciekawe, czytamy w Ewangelii, że Jezus mówi o sobie, że opiekuje się tymi owcami, daje im zbawienie i oddaje swoje życie za swoje owce. Moi drodzy, ten obraz pasterza, ta metafora znana jest też z tekstów Starego Testamentu, kiedy to często prorocy zapowiadali uciskanym przez niesprawiedliwych władców. Można by spytać, czy jest jakiś sprawiedliwy władca? Właśnie zapowiadali, że jedyną ich nadzieją, taką nadzieją tu na ziemi jest Bóg, który będzie jak pasterz, który zbierze rozproszony naród, że nastaną nowe czasy, czasy Mesjasza.
Moi drodzy, bardzo ciekawe, że to obraz pasterza, który troszczy się o swoje owce, to jakby tą metaforą Jezus chce mówić o relacji Boga do człowieka, o swojej relacji jako Mesjasza do człowieka. Zobaczcie, że my tworzymy zupełnie inne relacje. Jezus nie odwołuje się do obrazu władcy, jakiegoś wielkiego przywódcy narodu, tak? Nie mówi o sobie, że jest jakimś wojennym przywódcą, za którym idą tłumy, albo wojsko, albo jakąś władzę. Mówi o pasterzu i owcach. Czyżby modele ludzkie były mniej doskonałe? Oczywiście. Ponieważ my, jako ludzie, tworzymy relacje oparte często o władzę i o przywileje, a nie o troskę. Bardzo często te relacje przywódcze oparte są, czy budowane są na takiej zależności hierarchicznej, gdzie niższy rangą służy temu wyższemu. Aż w końcu na szczycie jest ktoś kluczowy, kto zarządza pozostałym, całym systemem. I nie trzeba, moi drodzy, wielu przykładów z naszej historii, by widzieć, że ten model hierarchiczny, jaki my tworzymy jako ludzie, służy władzy, kontroli i interesom tych, co są najwyżej, tak? Tych, co są u góry, a nie tym, którzy są większością, nie tym, których jest też najwięcej. I Jezus uczy i swoich uczniów, i myślę, że też nas, zupełnie innej formy przewodzenia innym. W Ewangelii Marka czytamy, jeśli ktoś chce być pierwszy, tak? Jeżeli ktoś chce być tym na początku najważniejszym, niech będzie ze wszystkich ostatni i sługą wszystkich. To tak jakby odwrócona hierarchia, albo przeciwieństwo hierarchii, gdzie przywódca nie jest po to, żeby mu służono, ale aby on służył innym. To on ma troszczyć się, dbać o swoich podopiecznych, a nie podległych. Widzicie, zupełnie inne zależności. Kiedyś taki pan jak John Maxwell powiedział, że lider to ten, kto zna drogę, idzie drogą i wskazuje drogę.
Nie ktoś, kto gdzieś tam posyła idź i zrób, ale ten, kto pociąga za sobą, to jest prawdziwym liderem. To ten, kto idzie też tą samą drogą, której naucza czy wymaga od innych. I myślę, że to, co Jezus dzisiaj uczy, jest wiarygodne, ponieważ On sam się tak zachowywał. I to przemieniało tych, którzy znali Jezusa na co dzień, którzy byli Jego uczniami, którzy Go podziwiali, którzy mieli z Nim styczność. I może dzięki właśnie temu przykładowi lidera, przywódcy, który działa na rzecz tych słabszych, tych, którzy nie są najwyżej i najważniejsi, pierwsze wspólnoty Kościoła budowały się właśnie w oparciu o tą zasadę braterstwa, równości wszystkich. Były to wspólnoty bardzo nastawione na wsparcie i wzajemną troskę. Niestety jako ludzie nie zawsze potrafimy dojrzeć do takiego modelu zarządzania i wzajemnej troski. I często ulegamy iluzjom na temat też naszych przywódców. Bo zobaczcie, że poparciem często cieszą się przywódcy, którzy zarządzają strachem, a nie przykładem. Którzy manipulują, a nie dają swój przykład jako ten, za którym trzeba podążać. Często narcyzi, żądni przywilei, władzy i poklasku. Takich się wybiera. Ostatnio na godzinie biblijnej rozmawialiśmy o księdze Eklezjastesa i tam było dużo takiej właśnie ironii. Tacy jesteśmy od tysięcy lat jako ludzie, że to głupcy często więcej dostają głosów niż ci, którzy rzeczywiście są mądrzy i którzy są tymi prawdziwymi liderami. Moi drodzy, myślę, że też ulegamy jeszcze jednej iluzji. Iluzji na temat Boga. I właśnie przez pryzmat tych naszych relacji ludzkich, często niedoskonałych, opartych na władzy i przemocy i na kontroli, tak postrzegamy też Boga. Myślimy o Bogu, który pilnuje nas, kontroluje, szuka naszych błędów. A Jezus, patrzcie, wybiera zupełnie inną metaforę, by mówić o więzi Boga do człowieka. Pasterz. Owce znają mój głos. Pasterz, który zna swoje owce po imieniu.
Czy my znamy głos Jezusa? Czy wyznajemy Go swoim pasterzem? Co ciekawe, w tej relacji pasterza do owca jest więź ważna. Nie zależność, tak, że tu mamy władcę, od którego zależymy, ale więź. I to jest też ciekawe w tym obrazie, który Jezus nam mówi, że relacja jest podstawą tej zależności. I dzisiaj też apostoł Jan w swoim liście mówił do nas, że Chrystus za nas umarł, nie tylko by darować nam dar miłości, ale żebyśmy mieli taki wzór i byśmy potrafili wprowadzać nowe wartości w relacje. Czyli jakbyśmy zmieniali też relacje, które my tworzymy na co dzień. Jakby jest to nam zadane przez Boga. Nie mamy tylko przykład, ale zadanie do wykonania. Aby ten model Chrystusa, który jest oparty o relacje, o zaufanie i o troskę, byśmy mogli to wprowadzać też w swoje relacje. I można spytać, a czy ja jestem prezydentem Polski? Czy ja mam wielką firmę pod sobą? Co ja mogę? Tak? Moi drodzy, bardzo wiele możemy. Przede wszystkim myślę, że w modelu tym, który Jezus uczy w tym obrazie pasterza, dla mnie osobiście ważne jest to, że pasterz rezygnuje ze swojego przywileju, by uczynić dobro tym, którzy są zależni. Tak? I zobaczcie, jak wiele możemy mieć przywilei. Przywileje mają osoby na przykład zdrowe. I osoby zdrowe mogą swoją sprawnością wesprzeć tych, którzy są zależni, niepełnosprawni. Możemy być ich rękoma, możemy być ich nogami, możemy być dla nich wsparciem. Dorośli mają przywilej, którego nie mają dzieci. I my jako dorośli możemy wykorzystać ten przywilej, żeby pokazać dzieciom, gdzie jest ich miejsce, albo rezygnując z tego przywileju, zrobić coś, aby te dzieci podnieść, aby dodać im skrzydeł, aby być ich głosem tam, gdzie są niesłyszane. Moi drodzy, my, jako Polacy, którzy żyjemy w kraju, gdzie jest spokój, możemy dać schronienie tym, którzy uciekają przed wojną. Czy to nie jest wielki przywilej? Czy pokój w naszym kraju i wzajemny spokój, że możemy bezpiecznie wyjść na ulicę, nie jest wielkim przywilejem? Czy nie możemy wspomóc tych, którzy tego na co dzień nie mają?
My, którzy mamy dzisiaj co zjeść na obiad, nie możemy wesprzeć tych, którzy martwią się, bo nie mają. Czy mężczyźni, którzy są głosem słyszanym i nawet nie muszą mocno walczyć o autorytet w takiej tradycyjnej kulturze jak Polska, nie mogą zrobić czegoś, by też mniej uprzywilejowane kobiety mogły też zostać usłyszane? Można tak mnożyć, ale warto zauważyć, że każdy z nas ma jakiś przywilej. Moim przywilejem jest to, że mogłam skończyć studia i mogę tym służyć tym, którzy ich może nie mogli skończyć, nie mieli takich możliwości. Jest mnóstwo możliwości, które mamy, warto je zauważyć. Ale do czego użyjemy swoich przywilei? Do tego, żeby budować siebie, swój obraz, może swoje jakieś władze, kontrolę, czy po to, żeby też służyć innym? Czy potrafimy tym, kim jesteśmy, służyć innym ludziom? Czy potrafimy naśladować Chrystusa w takim właśnie przykładzie, w byciu dla innych, służbie dla drugiego człowieka? Dlatego każdy z nas może iść za przykładem pasterza. Może być tym, który troszczy się o tych, którzy mają mniej, mogą mniej, byśmy potrafili w relacjach społecznych, rodzice, dzieci, teściowie <laughs> i tak dalej, wprowadzać nowe standardy relacji opartych o troskę, a nie o kontrolę i władzę. Jeżeli zrobimy to od dołu, to może i zmieni się też u góry. Myślę, że warto walczyć o takie wartości, warto przemieniać nasze relacje, bo w tych relacjach też żyjemy, w tych relacjach tworzymy miejsca pracy, tworzymy miejsca, w których dorastają dzieci i w których po prostu możemy wprowadzać pokój, szczęście i wzajemny szacunek. Jeszcze nie powiedziałam, że jako osoby niedyskryminowane możemy działać na rzecz osób, które w naszym kraju są dyskryminowane. Tak? No, można to, zostawiam Was otwartym polem do działania, jak wiele jest naszych przywilejów, które mogą służyć innym. Niech to będzie też dla Was zadanie na tą majówkę, która jest przed nami, święto pracy, kiedy możemy myśleć na temat warunków zatrudnienia i szacunku, jaki okazujemy sobie w relacjach pracowniczych. Niech ten obraz pasterza będzie przykładem na co dzień. Amen.
Amen.